W Unii chcemy, żeby liczyła się Polska. No, podobnie jak Francuzi chcą, żeby liczyła się Francja, a Niemcy, żeby liczyły się Niemcy. No i wszystkie inne kraje tak samo. To jest naturalne. Podobnie jak to, że w Polsce mieszkańcy Mazowsza chcą, żeby liczyło się Mazowsze, mieszkańcy Podkarpacia, żeby liczyło się Podkarpackie, a Ślązacy, żeby liczył się Śląsk. I to także jest naturalne. Bo tak naprawdę lepiej jest się samemu rządzić, czyli samorządzić, niż być rządzonym centralnie od góry. Te nasze małe ojczyzny funkcjonują zdecydowanie lepiej w sprawach życia codziennego. One oczywiście nie podejmą działań globalnych. Nie stworzą swojej armii, nie będą miały swojego pieniądza, nie stworzą systemu emerytalnego, ale z całą pewnością mogą decydować o szkolnictwie, mogą mieć więcej do powiedzenia o budowie dróg, więc podział pieniędzy powinien być inny niż jest. Więcej do powiedzenia powinny mieć regiony, no i więcej do powiedzenia w tych regionach powinni mieć sami podatnicy. Jak decentralizacja, to decentralizacja.